Hotel numer dwa, zwiedzanie. Siema, co robisz?
Co?
Fajna łazienka, mogę się tak pod podglądać? Zostaliśmy sobie na kilka dni na zwiedzanie. Więc można powiedzieć, teraz będzie taka druga część vloga, nie? Jeśli będzie chciało się nagrywać, ale zobaczymy. Jesteśmy bliżej centrum teraz. Tak widać bloki.
A zajebiste są, czy nie?
Interesujące to na pewno. Zwiedzamy U Garden. Już wczoraj byliśmy, ale na razie nic nie nagrywałem. Tak wygląda U Garden. Nie będę tu za dużo pokazywał, bo w sumie są to takie, wiecie, ich pewnie historyczne rzeczy, ale jest tu interesująco. Byliśmy w galerii i nagle się zespawnowaliśmy w dziwnym miejscu. Serio. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Kiser, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, stary jak Harry Potter.
W Harrym Potterze. Zapraszam wszystkich na stronę GeForce Skins, na której możecie otwierać skrzynki i błyskawicznie je przesyłać do swojego ekwipunku. Na stronie jest wiele możliwości wpłaty, takie jak Blik, karta płatnicza, gift karty czy też poprzez PayPal. Co najważniejsze, z kodem szpero macie dodatkowe pięć procent do doładowania. Poza otwieraniem skrzynek możecie rozgrywać bitwy z innymi użytkownikami, jest możliwość utworzenia kontraktów z zdobytymi skinami, a nawet możecie stworzyć swoją własną skrzynię. GeForce Skins umożliwia także zakup skinów oraz tworzy ciekawe eventy, w których możecie poprzez zbieranie waluty eventowej zdobywać dodatkowe nagrody. Codziennie również możesz wbijać poziomy na stronie, by otrzymać klucze do skrzyń bonusowych. Także polecam bardzo serdecznie, kodzik szpero, link w opisie, miłej zabawy.
Shinchan. Kojarzysz tę bajkę? Nie. Była taka bajka. Ziomek, który biegał i w losowym momencie odcinka pokazywał dupę. Zajebiste, leciało na Jetixie.
Serio?
A?
O, fajnie.
Jak sześć lat. Nauczyłem się od niego, kurwa, ruchu.
I teraz ty tak robisz ciągle? Czajcie tutaj, że jak chcecie coś kupić, to gość nawet na was nie popatrzy, tylko wszystko trzeba zeskanować w aplikacji i wybierać tu, dopiero tu się zamawia i on się zrobi, ale nic nie powie, ci da po prostu.
Alipay, Tutaj.
Płacisz od razu. To jest w ogóle ciekawy kraj, nie?
Zajebisty, kurwa. O i zobacz, domek, kurwa.
Ale wszystko jest elektronika, wszystko.
Nie jestem pewny, czy tam nie ma mojego, bo mi nic nie powiedział.
Nie, jeszcze nie
Nie, nie.
Ani nie,
Ale jest.
zdążyłby.
ani nie spojrzał.
Bo coś pi pikło.
No, także tak to wygląda.
Numer jest dwadzieścia.
Mój dziewiętnaście.
Bardzo fajna aplikacja tutaj jest właśnie Alipay, wszystko się tu załatwia. Ubery, co tam Kiserek jeszcze powiesz, co tam jeszcze załatwiłeś?
Alkohol można załatwić? Wiadomo.
Wszystko, masz jakby aplikację, w której masz wszystko w jednym.
Może co jeszcze? Paczkę możesz wysłać?
No.
Rachunki opłacić.
O.
No i kupować.
Podatki?
Płacić.
Zakupić.
Nara. Siema Kiserku. Masz otwarty sok czy zamknięty?
Zamknięty.
Brawo.
Czekaj, muszę do zera.
Idę kupić sefurę z Xiaomi.
dwadzieścia pięć złotych.
A w Polsce nie ma fur z Xiaomi, nie?
Nie ma, nie ma.
Kurde.
Spoko wyglądają te furki Xiaomi.
No ładne są. Ogólnie Xiaomi to jest dobra firma, you know? Vlog podróżniczy, kontynuacja. No, że nie wiem.
No widzę, że jakieś, jakiś frajerem sobie kupiłeś.
A to akurat Ela ma.
Okej.
Jak frajera, nie?
Nie wiem, co tu się dzieje, powiem. No cała jakaś alejka jakiegoś towaru.
To są jakieś żelki i wziąłem trochę.
Persony. Eee, tu patrz, to do...
No.
Co to kurde będzie?
Myślisz, że dobre? Winogronko będzie?
Szczerze? Winogronko zawsze jest dobre.
Ach, to zapakujmy.
Może zapakujmy coś.
Siemano, jesteśmy w Disneylandzie. Tam jest Paweł Jalan. To jest główne coś. Fajnie tu jest, powiem wam szczerze.
I nam ten, nie? Że rejon cały. Fajne. Jakby miał jakiś nogi z wąsami. Jak on ma?
Wchodzimy. Jak oceniasz Disneyland w trzech słowach?
Kocham azjatki.
To będzie na vlogu. Nara. Ostatnia atrakcja na dzisiaj. A, akurat nie nagrałem. Ale zaraz nagram. Chyba najlepsza. Na zakończenie mało ludzi tu czeka. Szczerze? Nie widziałem dawno tyle osób w jednym miejscu. Trzech debili i ktoś mądry.
Czterech debili.
Robot. No i tutaj piąty, kurwa.
Trzech debili, ktoś mądry i robot.
Piąty tutaj ja, czyli to wiadomo. Też tak jak robot mózg mam. Mądrzejszy trochę.
Czemu się jedzie?
osiemdziesiąt dziewięć procent. Ej, muzykę puszczę nawet, stary. sześćdziesiąt... Kurwa.
To jest mądrzejszy Paweł Kiserek czy ten robot?
Trzeci ten robot.
To jest pewne akurat.
Daj go wypuścił, go Wypierdalaj.
Bo to jest Xiaomi A I. Jaki mądry, kurwa.
Posłuchał cię chyba.
No.
Dobra. Jesteśmy w Starbucksie, ale to jest inny Starbucks. Jaki to jest Starbucks?
Inny.
Patrz, co tam masz, jakieś chleby.
Tutaj robią ten, to jest tak jakby... Jakby to kurwa powiedzieć. Produkcja kurwa na cały ten.
O kurde, bez kitu, to jest produkcja.
No tak, tak.
Idę pooglądać jak produ... O, sorry. Niechcąco uderzyłem małą Chinkę.
Zajebałeś Chinkę, zaraz to
Nie widziałem jej. No tu produkują kawę.
Taka wysoka była.
<laughs> Kawę? No.
Outfit check.
A dobre gówno.
No i tak to wygląda. Elegancko. O kurwa.
To coś gra z głośnikiem.
Co tu za głośnik, ty? Słyszycie to?
Ty, to jakaś łazienka chyba jest.
Z tego kamienia.
Ale którego? Tego dużego?
Chyba tak.
Ale daje dobrze.
No i... Dobre, dobre. Przecież w Azji już nawet M J K jest słuchany i to jest to.
M J K na Eurowizję.
Takie ja.
Yeah.
Testujemy siłownię.
Witam. Otwieraj te drzwi.
Krzycie jak woda po ciągłych schodach, że spływa zamiast się zawrócić pod górkę.
Alan, wstawaj, kurwa! Walczymy z jetlagiem!
Żegnam cię, szczerze szperze. Żegnam, lecz wciąż wierzę. Z tą decyzją musisz żyć. Wspomnień nie odbierze ci nikt.